Witam bardzo serdecznie wszystkie osoby spod znaku Panny na czytaniu wrześniowym 2021. Sprawdzimy sobie, jaka energetyka dla Panny we wrześniu będzie się objawiać. Wróżka Sikora, przedstawiam się i zapraszam na czytanie wrzesień 2021 dla Panny. Z jaką energią Panna wchodzi we wrzesień, w jakim miejscu się chce zobaczyć pod koniec tego miesiąca, gdzie dąży, gdzie zmierza, co będzie pozytywnego, co będzie dobre dla Was, co będzie trudne, jakie będzie wyzwanie. Bardzo proszę o energię dla Panny. Wrzesień 2021, Panna, bardzo proszę o przekaz. Panna, początek września, z jaką energią wchodzicie, w jakim jesteście miejscu? Psychicznie, fizycznie, mentalnie, emocjonalnie, umysłowo, w jakim miejscu Panna zaczyna wrzesień? Odwrócony paź buław. W jakim miejscu chcecie się zobaczyć pod koniec tego miesiąca? Odwrócona szóstka kielichów. Jak tam karty? Widać, widać, dobrze. Kto co Wam pomoże? Kto co Wam pomoże, Panna? Odwrócony cesarz. Wyzwanie tego miesiąca dla Was. A z kielichów w odwrocie. Panna, jest tak. Jest tak. Paź buław w odwrocie może mówić o takiej chęci zgłębienia jakiegoś tematu, rozpoczęcia jakiegoś przedsięwzięcia, zaryzykowania też trochę. To jest taka młoda energia, to jest taka energia niedojrzała, to jest energia dziecięca, ale energia bardzo dużej ciekawości, dużego zapału, takiej chęci do działania. Trochę jeszcze nieopierzonej, nieokiełznanej, nieśmiałej, chociaż właśnie on nie jest nieśmiały. Paź buław jest śmiały. Oj, on jest śmiały. On bardzo chce, on by bardzo chciał. On jest takim ciekawskim podróżnikiem, eksploratorem, dzieciakiem, który bierze po prostu plecak i wyrusza na wyprawę niewiele myśląc. Ale z ogromnym entuzjazmem, z ogromnym zapałem. Ta energia w odwrocie tutaj w zatrzymaniu mówi o tym, że coś Was blokuje przed tym faktycznie. Coś gdzieś tam Wam nie pozwala na to, żeby uruchomić w sobie gdzieś tam tego takiego ciekawskiego zdobywcę, odkrywcę.
Coś jest zatrzymane. Może nie wierzycie w swoje własne siły, może jakby blokujecie trochę tą taką dziecięcą stronę, która może się pomylić, która może się sparzyć, która może dotknąć ognia i się sparzyć, ale działa, ale jest ciekawa, jest entuzjastycznie nastawiona. Gdzieś ta strona w Was jest taka przygaszona, przytłumiona. We wrześniu to się gdzieś tam uruchamia, gdzieś się to pojawia, ale nie możecie sobie na to pozwolić do końca, nie możecie dopuścić tej strony. Paź buław może też wnosić młodsze towarzystwo. To może mówić o jakimś towarzystwie młodszych osób, które zarażą Was trochę taką energią, takim zapałem, taką chęcią do życia, taką zróbmy coś ryzykownego, jedźmy na spontaniczny wyjazd. Zróbmy coś, co jest może nie mądre, ale ciekawe, fajne, zaryzykujmy. I to jest kuszące, może wy byście nawet tego chcieli i może to mogłoby być dla Was dobre, ale gdzieś tam to jest blokowane i jesteście bardzo tacy tutaj niepewni, zachowawczy i coś tutaj nie do końca może się zrealizować i zamanifestować. Jeśli chodzi o to, w jakie miejsce chcecie się udać we wrześniu, wy tak naprawdę potrzebujecie trochę odetchnąć i się uspokoić. Wy potrzebujecie trochę zejść z takiego tonu ogarniacza, biznesmena, bizneswoman, ogarniacza, ogarniaczki, jakby kontroli nad swoim życiem też. I właśnie tak jakby wejść trochę bardziej w taką energię dziecka, trochę bardziej w taką energię ciekawości, ale z takim jakby lekkim sercem, z taką lekkością, z taką ciekawością, ale taką jak będzie, to będzie, co ma być, to będzie. Nie myślę o konsekwencjach. Chcę tak naprawdę, chcę się czegoś dowiedzieć. Ja tutaj chcę wyruszyć na jakąś przygodę. Ja tutaj chcę coś poznać, coś się dowiedzieć, coś tak jakby zadziałać. Zadziałać. On, paź buław działa. Może nieroztropnie czasami, może impulsywnie, ale on działa. Jak dziecko. I wam trochę tego tutaj brakuje. Wy byście chcieli trochę wyrwać się spod takich skrzydeł swojej tej takiej dorosłej persony.
I pójść w kierunku właśnie takiej przygody. Tak to widzę. Tak to tu widzę. Tak to tu czuję. Kto co wam w tym pomoże? Odwrócony cesarz. Odwrócony cesarz jako rama, jako struktura, jako sztywna struktura. To jest też figura ojca. To jest figura właśnie takiego ogarniacza, takiego cesarza, takich ram, który mówi: do tego momentu płota, paziu buław, możesz dojść, bo tu jest bezpiecznie, ale dalej już nie. Ale wy byście chcieli wyjść za ten płot, zobaczyć, co tam jest, zerknąć tam. Ten cesarz na to nie pozwala, ale on się tutaj odwraca. On się tutaj odwraca. Postawcie się temu cesarzowi w tym miesiącu. Postawcie się temu cesarzowi. To może być faktycznie energia, nie wiem, ojca, partnera, kogoś starszego, kto wam mówi nie. Nie róbcie, to jest głupie, to jest ryzykowne, to jest infantylne, ale to może być wasz wewnętrzny taki głos, który mówi nie, nie ryzykuj, nie, zostań w bezpiecznym miejscu. To jest dziecięce, to jest infantylne, co to jest za życie marzeniem, co to jest za ryzykowanie, co to są za w ogóle... Wiecie, tak jakby ten cesarz to jest tak jakby ta taka figura tego takiego wielkiego rodzica, którego każdy z nas nosi też w głowie, który nie tak jak tutaj z taką czułością i z takim zadowoleniem obserwuje te dzieci bawiące się, tylko z takim właśnie nie, nie podchodź, nie, gorące, nie, dotykaj, nie, uważaj. Wiecie, tak jakby, a dobra, spaszcie się, tak jakby miejcie doświadczenia. To wam pomoże, to wam pomoże. Postawcie się temu cesarzowi, temu swojemu głosowi, który nie pozwala wam być dzieckiem w pewnych kwestiach, nie pozwala wam zaryzykować, nie pozwala wam nie myśleć dwa razy, nie pozwala, wiecie. Wyzwanie tego miesiąca, odwrócony as kielichów. As kielichów to są emocje, kielichy to są emocje. To są emocje dobre, to są emocje też miłości, radości, ale emocje to emocje. To mogą być emocje, wiecie, które właśnie powodują, że wpadamy w takie bagienko emocjonalne, boimy się. Boimy się zaryzykować, boimy się wyjść za to ogrodzenie tego cesarstwa, bo nas zaboli, bo nas zranią, bo nas skrzywdzą, bo nam powiedzą, bo będzie niefajnie, bo będzie bolało. Tak jakby no będzie. Tak jakby no będzie bolało, czasami będzie, ale Ale pozwólcie sobie na to, dajcie sobie szansę odkrycia nowych lądów. Dajcie sobie szansę takiego dziecięcego spojrzenia na rzeczywistość i takiego zafascynowania się czymkolwiek. Czy to jest w pracy, czy to jest osoba, czy to jest ktokolwiek. To jest czytanie bardzo ogólne, to są tylko bardzo ogólne energie, które gdzieś wokół tam panny mogą krążyć. Ale pozwólcie sobie na taką nieroztropność nawet. Tak jakby powiedzcie temu cesarzowi, okej, dobra, nie słucham cię. Tak jakby wiem, że tu jest bezpiecznie, może tu wrócę, jak się sparzę, ale może się nie sparzę. A nawet jak się sparzę, to nie będę zbyt długo płakać nad tym, że się sparzyłem. Bo podejmuję działanie, podejmuję ryzyko dalej, idę, dalej, idę i jestem ciekawy świata. Cesarz, który siedzi cały czas w swoim cesarstwie i nie jest ciekawy świata, kostnieje tam po prostu, kostnieje tam i umiera tam. Bezpieczny, ale smutny. Bezpieczny, ale martwy. A tu jest ewidentnie, panna, nawołanie we wrześniu do was, nie bądźcie martwi w swoim bezpiecznym królestwie, w swoim bezpiecznym schronieniu. Ożywcie się. Wprowadźcie emocje, wpuśćcie emocje w swoje życie. Zaryzykujcie, podejmijcie ryzyko. Nie wszystko musi być takie wykalkulowane, wymyślone i bezpieczne bez ryzyka. Czasami warto. A nawet jak zaboli, i nawet jak ktoś zrani, i nawet jak ktoś skrzywdzi, to nie bądźcie zbyt długo w takiej energii, nie użalajcie się nad sobą, nie umartwiajcie się. Ten paziak się wywróci, otrzepuje kolana z ziemi i idzie dalej. Nie płacze, że ktoś mu zrobił krzywdę, bo on idzie dalej. Rada dla panny, bardzo proszę, we wrześniu. Rada dla panny. Rada, bardzo proszę, wrzesień 2021. Królowa Buław, Królowa Buław, panna. Królowa Buław. Królowa Buław się nie boi. Królowa Buław idzie po swoje. Królowa Buław przeciera szlaki. Królowa Buław po prostu tworzy swoje nowe własne szlaki, tworzy swoje nowe własne ścieżki. Ją nie obchodzą ramy królestwa, ani ramy cesarstwa. Ją to nie interesuje. Ona, jeżeli chce przejść przez płot, przeskoczyć przez płot i iść po te maliny, które są tam bardzo, bardzo daleko, ale są pyszne, soczyste i doskonałe, to pójdzie tam. Ona się nie wstrzymuje. Ona po prostu tworzy swoje ścieżki, idzie swoimi ścieżkami, pewnie przed siebie.
Przyjmuje porażki, przyjmuje zranienia. Jej serce jest otwarte, można ją zranić, ona to przyjmuje. Ale idzie dalej. I osiąga piękne rzeczy i dociera w piękne miejsca. Dociera w takie miejsca, w które odwrócony cesarz nie dociera. Bo on siedzi na dupie po prostu w czterech ścianach tego, jak to się nazywa, strefy komfortu. Wrzesień, moi drodzy, królowa buław. Nie bójcie się, idźcie po swoje. Ogień, para. Zaryzykujcie, podejmijcie ryzyko. Otwórzcie się, zaciekawcie się. Wyjdźcie, postawcie się temu cesarzowi, wyjdźcie poza swoją strefę komfortu. Tak powiem to, tak powiem to. Panna, miłego września życzę, serdecznie pozdrawiam.